W dwa tysiące szóstym roku w Toyocie ktoś wpadł na genialny pomysł, że po czterdziestu latach wystarczy już tej Corolli dla starych dziadków i trzeba wprowadzić coś nowego. To coś nazywało się Auris i było hatchbackiem, jakby Corolla nie występowała w wersji hatchback, lub kombi, jakby Corolla nie występowała w wersji kombi.
W każdym razie Corolla została sedanem dla wąsatych panów, którym wydaje się, że mężczyźni jeżdżą tylko limuzynami, a ci chłopcy w wąskich spodniach i ich dziewczyny, kto by ich tam zresztą odróżniał, niech sobie jeżdżą hatchbackami i kombi.
Dwie generacje później ktoś w Toyocie wpadł na genialny pomysł, że skoro na niektórych rynkach Corolla została Corollą, niezależnie od wersji nadwoziowej, i skoro Corolla jest jednym z lepiej rozpoznawanych modeli samochodów na całym świecie, to może zasadne byłoby wrócić do tej nazwy. Oto zupełnie nowa Toyota Au... Um, Corolla. Corolla Touring Sports, czyli po ludzku kombi.
Odchodzący Auris czy może nowa Corolla? Który model bardziej Ci się podoba? Daj mi znać w komentarzu pod filmem. Możesz też samochody skonfigurować i porównać w darmowej aplikacji Autokatalog Samar. Linki do sklepów Apple i Google w opisie pod filmem.
Nawet z nazwą wersji nadwoziowej Toyota nie może się zdecydować, bo Touring Sports nikomu nic nie mówi, a Polak nawet tego nie wymówi, więc oficjalnie nad Wisłą ten model nazywa się Corolla T S Kombi.
Dosyć złośliwości, parę słów o wyglądzie. Pomijając brązowy lakier, który w słońcu mieni się na ciemny fiolet, a w pochmurne dni wygląda jak czerń, Corolla jest ewolucją Aurisa i Avensisa. Bo co istotne, Corolla T S Kombi ma większy rozstaw osi niż hatchback i zastępuje Avensisa Kombi, a klienci zainteresowani dużym sedanem nareszcie mogą pokazać, czy rzeczywiście gotowi są kupić Camry, do której tak wzdychali przez ostatnich kilkanaście lat. Albo wybrać Corollę sedan.
Trochę to skomplikowane, ale nowa Corolla Hatchback ma rozstaw osi o długości dwieście sześćdziesiąt cztery centymetry, czyli jest o cztery centymetry więcej niż w Aurisie, niezależnie od wersji nadwoziowej. Z kolei Corolla T S Kombi i sedan mają rozstaw osi o długości dwieście siedemdziesiąt centymetrów, czyli tyle co stara Corolla, sedan i Avensis. A jeśli chcesz jeszcze więcej miejsca i prestiżu, ale bez znaczka Lexusa na masce, to masz jeszcze Camry z rozstawem osi mierzącym dwieście osiemdziesiąt dwa i pół centymetra. Zajrzyjmy do bagażnika. Klapa otwierana jest elektrycznie, a w wersji z pakietem V I P dla topowej wersji Executive można otwierać ją gestem. I podobnie jak w Toyocie RAV cztery otwieranie trwa wieczność, a zamykanie jeszcze dłużej, dokładnie siedem i dziesięć sekund, gdyby ktoś chciał wiedzieć. I w odniesieniu do sugestii, że bagażnik można otworzyć z pilota bez odryglowywania zamków przez dłuższe naciśnięcie przycisku na pilocie, wyjaśniam, że to jednak tak nie działa. O, nie otwiera się. Próbowałem.
Co w bagażniku? pięćset osiemdziesiąt jeden litrów, o piętnaście litrów więcej w przypadku wersji z mniejszym silnikiem. Jest podwójna podłoga, pod którą można z powodzeniem zmieścić roletę. Podoba mi się LEDowe podświetlenie po bokach. Doceniam haczyki na siatki z zakupami, gniazdo dwunastowoltowe i to, że podłogę można obrócić plastikową wykładziną do góry, na przykład kiedy przewozimy coś brudnego. Za to brakuje mi jakiegoś zaczepu, żeby podłogę utrzymać w pozycji uniesionej, na przykład gdybym chciał coś zmieścić w schowku po kole zapasowym. Zapasowe koło dojazdowe kosztuje tysiąc złotych lub jest częścią wartego cztery tysiące złotych pakietu biznes. Jest też dodatkowy schowek tuż za kanapą. Podejrzewam, że dołożono go ze względu na akumulatory do systemu hybrydowego, które w znacznej części mieszczą się pod siedziskiem kanapy. Wrócę na chwilę do rolety. Jest masywna i wysoko zamocowana. To widać od strony przedziału pasażerskiego. Być może to po części kwestia zmieszczenia pod nią stojącej w pionie walizki samolotowej, a może przygotowanie pod opcjonalny mechanizm siatki odgradzającej przestrzeń ładunkową.
Oparcia składają się w proporcjach czterdzieści na sześćdziesiąt, nie ma otworu do przewożenia dłuższych przedmiotów. Za to w bagażniku są cięgna do składania oparć. O, a oparcia są na sprężynach, więc nie trzeba popychać ich po złożeniu oparć. Złożymy sobie jeszcze drugie. Przestrzeń ładunkowa rośnie do tysiąca sześciuset sześciu litrów. Na klapie bagażnika jest nie tylko przycisk do zamykania klapy, ale też do ryglowania zamków. Dlaczego czegoś takiego nie można było dodać w rav cztery? dziesięć sekund.
Kiedy w dwa tysiące dwunastym roku na rynek wjechał Auris drugiej generacji, Toyota chwaliła się, że dzięki zmieszczeniu akumulatorów pod kanapą auto może być oferowane w wersji z napędem konwencjonalnym lub hybrydowym, bez straty miejsca w bagażniku i dla pasażerów. Tu jest podobnie, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Ale kiedy próbujesz zająć miejsce z tyłu, okazuje się, że otwór drzwiowy jest jakby za niski i nie chodzi tylko o mnie. Z tyłu woziłem osoby niższe i drobniejsze. Wszyscy zwrócili uwagę na brak miejsca nad głową już przy wsiadaniu. Prawdopodobnie wynika on z wyżej zamocowanego siedziska.
Po zajęciu miejsca z tyłu jest ok, nawet na środkowym miejscu. Ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, ale jeśli planujesz wozić tu dorosłych znajomych, to na dłuższą metę może być im ciasno. To powiedziawszy, fotele są bardzo wygodne mimo krótkich siedzisk. I przydałoby się więcej miejsca na stopy pod przednimi fotelami, szczególnie jeśli z przodu siedzą osoby wyższe. O tym za chwilę. Po środku jest nawiew klimatyzacji, ale nie ma gniazda dwunastowoltowego ani portów U S B. Kieszenie w drzwiach, najwyżej na półlitrowe butelki wody, do tego dwa uchwyty na napoje w podłokietniku.
Poza tym zaczepy Isofix na zewnętrznych siedziskach. W wersji z ciemną tapicerką skórzaną jest też ogrzewanie foteli z tyłu, w wersji z jasną skórzaną tapicerką ogrzewane są tylko fotele przednie.
Z przodu też jest niewiele miejsca nad głową. Fotel mam ustawiony najniżej jak się da, stąd problem z miejscem na stopy dla pasażerów podróżujących z tyłu. Ale od razu powiem, że fotele są bardzo wygodne. Ponad siedem godzin w trasie i mój kręgosłup ani razu nie dał znać o sobie.
W zależności od wersji wyposażenia deska rozdzielcza może być wyposażona w tradycyjne lub cyfrowe zegary. W wersji Executive jest to standard, w wersji Comfort można je dokupić w pakiecie Tech. Po bokach pozostały analogowe wskaźniki, ale po środku jest cyfrowy prędkościomierz i wyświetlacze wskazujące dane z komputera pokładowego, systemów wspomagających kierowcę, układu hybrydowego i tym podobne. Do tego dostępny tylko w najwyższej wersji wyposażenia wyświetlacz Head-Up, na którym oprócz prędkości mogą pojawiać się wskazania układu hybrydowego, ograniczenia prędkości i wskazówki z nawigacji.
Skoro o nawigacji mowa, jest lepiej niż w starszych modelach Toyoty, ale podobnie jak w RAV cztery tu też mam taki ekran główny, gdzie nie można ustawić widoku mapy, dopiero na pełnym ekranie, pełnym widoku mapy można ustawić widok trzy D, a nie tylko północ do góry. Fajnie, że pozostawiono fizyczne przyciski po bokach, ale dlaczego są tak małe? To samo dotyczy ustawień klimatyzacji. Wyświetlacz temperatury jest duży i czytelny, ale pod nim jest mnóstwo małych guzików. Apple CarPlay lub Android Auto? Jeszcze nie. Brakuje mi też miejsca na drobiazgi. Jest półka z ładowarką indukcyjną tu na dole na smartfona, ale gdzie na przykład mam położyć okulary, skoro nie ma tu schowka? Zostaje mi średnich rozmiarów schowek pod podłokietnikiem albo średnich rozmiarów tu przed pasażerem. Plus za uchwyty na napoje, minus za dołożony chyba w ostatniej chwili port U S B na wysokości kolana pasażera. Jakim cudem Corolla zdobyła pięć gwiazdek w testach Euro N C A P z tym rozwiązaniem? Nie wiem. Być może test powinien zostać przeprowadzony ponownie z wpiętym kablem. Może ktoś tego po prostu nie zauważył. Ja zresztą też bym tego nie zauważył, gdybym nie filmował kokpitu z nisko ustawionego statywu. Jedna rzecz, która od razu rzuca się na uszy, to skrzypienie wywołane ocieraniem się boku fotela o podłokietnik. Dzieje się to tylko przy moim ustawieniu. Wystarczy przesunąć fotel parę centymetrów do przodu i do tyłu i problem znika, ale nie powinno być go wcale, szczególnie w nowym samochodzie. Poza tym do prędkości około stu dziesięciu kilometrów na godzinę jest znośnie. Powyżej tej prędkości wewnątrz robi się głośno. Do tego stopnia, że bez podkręcenia głośności radia nie byłem w stanie słuchać podcastów, a żeby siedzieć z pasażerem z boku też musiałem podnosić głos, a do pasażera z tyłu trzeba było krzyczeć, żeby w ogóle zwrócił uwagę, że się do niego mówi.
Hałas wynika zarówno z dźwięku silnika, jak i z pędu powietrza. Przy niższych prędkościach słyszalna jest duża różnica między chwilami, kiedy silnik się wyłącza i auto porusza się napędzane motorem elektrycznym, a kiedy silnik spalinowy działa i samochód rozpędza się lub silnik doładowuje akumulatory.
Wyjaśniam, że napęd hybrydowy Toyoty polega na współpracy silnika spalinowego i motoru elektrycznego w celu zapewnienia optymalnych osiągów. Nadwyżki energii z silnika spalinowego i energii kinetycznej przekazywane są do akumulatorów pod kanapą. Energia ta wykorzystywana jest potem do wspomagania silnika spalinowego, na przykład przy przyspieszaniu, a w określonych warunkach samochód może przez krótki czas poruszać się napędzany wyłącznie energią elektryczną.
W nowej Corolli Toyota proponuje dwa poziomy napędu hybrydowego. Ten znany z czwartej generacji Priusa z silnikiem o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra, generujący w sumie sto dwadzieścia dwa konie mechaniczne, oraz nowy Hybrid Dynamic Force z dwulitrowym silnikiem generujący sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Ten pierwszy nastawiony jest bardziej na oszczędność, ten drugi ma zapewnić lepszą dynamikę.
I rzeczywiście, poza autostradami, nawet z pasażerami i bagażem na pokładzie, wyprzedzanie jest stosunkowo łatwe. Nie trzeba nawet przełączać się w tryb sportowy. Tu jest taki przełącznik między trybem sportowym i eko. Nawiasem mówiąc, fanem trybu eko też nie jestem, bo poza powolną jazdą w korku bardzo ogranicza on dynamikę. Poza tym prowadzenie jest niezłe, ale Corolla nie ma sportowych aspiracji i takich nie zdradza. Zawieszenie jest komfortowe, sprężyste, dobrze tłumi nierówności. Widoczność naokoło też jest niezła. Za to zużycie paliwa po trasie Warszawa-Sopot-Warszawa z odcinkami drogami szybkiego ruchu, ale z tempomatem ustawionym zgodnie z ograniczeniami prędkości, z trudem udało mi się utrzymać w okolicach sześciu litrów na setkę. Na tej samej trasie lepszy wynik osiągnął Mercedes klasy B z dwulitrowym dieslem. Oczywiście Toyota nie udaje, że hybrydowy napęd jest optymalnym rozwiązaniem, jeśli często jeździsz w trasy, ale teraz nie masz już wyboru w postaci diesla. Jest tylko jeden z dwóch rodzajów hybrydy albo benzyna jeden dwa.
Toyota Corolla ma w standardzie większość systemów bezpieczeństwa i wspomagających kierowcę niezależnie od wersji wyposażenia. Czujnik deszczu i układ detekcji przeszkód I C S są opcjami w drugiej z czterech wersji wyposażenia. System monitorujący martwe pole i ostrzeganie o ruchu poprzecznym przy cofaniu dostępne są tylko w najwyższej wersji wyposażenia.
Adaptacyjny tempomat dostępny jest w standardzie niezależnie od wersji wyposażenia. Podoba mi się, że kierowca otrzymuje informację, że system wykrył pojazd z przodu, ale zostawia chwilę na włączenie kierunkowskazu i zmianę pasa ruchu, zanim samochód zacznie zwalniać.
Wrócę na chwilę do układu detekcji przeszkód I C S. Pod tym skrótem kryje się nazwa Intelligent Clearance Sonar. Sytuacja następująca. Parkuję równolegle w ciasnym miejscu, patrzę w prawe lusterko, żeby nie uderzyć rogiem w słupek. Tymczasem czujniki parkowania już dawno dają znać ciągłym sygnałem, że jestem blisko przeszkody. Ale nie patrzę w obraz z kamery cofania, bo skupiam się na nieszczęsnym słupku i w ten sposób uderzyłbym w zaparkowany z tyłu samochód, ale I C S zatrzymał mnie. Zaoszczędziłem sobie i właścicielowi tego samochodu mnóstwo kłopotów. Ceny Toyoty Corolli T S Kombi zaczynają się od niecałych siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych za wersję Active z benzynowym silnikiem o pojemności jednego i dwóch dziesiątych litra oraz manualną skrzynią biegów. Testowy egzemplarz to topowa wersja Executive z dwulitrowym silnikiem i napędem hybrydowym, do tego system audio J B L i pakiet V I P z osiemnastocalowymi felgami, adaptacyjnymi reflektorami w technologii L E D, skórzaną tapicerką oraz bezdotykowym otwieraniem i zamykaniem klapy bagażnika. W sumie sto pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset złotych. O dwadzieścia tysięcy taniej można mieć Kię Proceed z dwustuczterokonnym silnikiem benzynowym. Około sto pięćdziesiąt tysięcy kosztuje porównywalnie wyposażony Volkswagen Golf Variant z silnikiem jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, który jednak osiągami Corolli nie dorównuje.
Toyota Corolla T S Kombi to przyzwoity samochód dla przyzwoitych ludzi. Pulsu ci nie podniesie, ale może to i dobrze. Od tego są włoskie auta sportowe, a nie japońskie auta rodzinne. A jak Tobie podoba się nowa Toyota Corolla? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami, nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.